Polskie miasteczko, tysiąc osiemset osiemdziesiąty ósmy rok. Cisza zapadła nad równiną, jakby wstrzymując oddech. Kurz czepiał się wiatru niczym uparte wspomnienia, kręcąc się w bezruchu. Dom nadal tam stał, z drewnem wypaczonym i pustymi oknami, bez śladów stóp na ganku. Słychać było tylko skrzypienie mijającego czasu. Weszła na ganek powoli, z niechęcią, jak ktoś, kto wraca nie do miejsca, ale do ciszy, która kiedyś go więziła. Nazywała się Nadzieja, imię, które jej matka rzadko wymawiała, a miasteczko wcale. Ludzie nazywali ją dziewczyną Anny, o ile w ogóle. Nie wróciła po odpowiedzi, bo wiedziała, że ich tu nie znajdzie. Odpowiedzi tu nie mieszkały, tylko cienie. Cienie oczu jej matki, zimy, która nigdy nie przyniosła ciepła, nocy, kiedy nawet trzaskający ogień nie zagłuszał kaszlu. W środku powietrze stało w miejscu, kurz unosił się w promieniach słońca, wisząc jak coś świętego. Nie zapaliła lampy, nie zamiotła podłogi, tylko szła powoli. Każda deska podłogi niosła sekret zbyt kruchy, by go niepokoić. Jej buty rozbrzmiewały w pustce ciszej niż kroki, głośniej niż wspomnienia. W sypialni pod wąskim oknem nadal stała cedrowa skrzynia. Pamiętała, jak matka kładła na niej rękę i szeptała: jeszcze nie. Skrzynia była skrytką nie na rzeczy, lecz na rany. Otworzyła ją obiema dłońmi, palcami zdrętwiałymi od podróży. W środku, złożona z szacunkiem i owinięta ciszą, leżała sukienka z wyblakłego indygo. Brzeg był nierówno, ale starannie zszyty. Jej oddech zamarł. Nić była inna, za ciemna i zbyt precyzyjna. Podniosła sukienkę do światła i zobaczyła to, linię wzdłuż brzegu, wzór tam, gdzie go nie powinno być. Ściek opowiadający historię. Nie płakała, jeszcze nie. Matka nigdy nie płakała przy niej, a cisza nauczyła jej, żeby nie być pierwszą. Znalazła zestaw do szycia przy oknie i zaczęła pruć brzeg powoli i ostrożnie. Jej palce drżały, gdy nić się rozluźniała. Spod materiału wyłoniła się ścieżka, a nie haft. Mapa uszyta nicią w kolorze zaschniętej krwi, bez punktów orientacyjnych, tylko z symbolami, bez dróg, tylko z liniami bólu. Przesunęła palcem po zszytej ścieżce, aż zatrzymała się nagle na imieniu Elias Holt. Imieniu, którego nigdy nie słyszała z ust matki. Imieniu, które miało swoją wagę. Imieniu, które nie należało do opowieści, ale do czegoś prawdziwego lub kiedyś prawdziwego. Jej serce nie biło szybciej, tylko się ściskało, jakby coś starego i pogrzebanego poruszyło się pod jej żebrami. Tej nocy nie położyła się w łóżku, tylko na podłodze obok cedrowej skrzyni, z sukienką rozłożoną obok niej, jak drugą skórą. Wpatrywała się w sufit, nasłuchując, ale nic nie przyszło. Ani wiatr, ani głos, tylko tykanie starego zegara w kuchni, jak rana, która nie chce się zagoić. Trzymała mapę w obu dłoniach, z otwartymi oczami w ciemności. W tej ciszy, zbyt gęstej, by oddychać, zastanawiała się, czy nić zawsze tam była, czy zawsze czekała na jej ręce i oczy, czy też jej matka uszyła ją, wiedząc, że pewnego dnia wróci, nie po to, by coś zakończyć, ale by znaleźć kierunek. Nie by go znaleźć, ale by odnaleźć siebie w przestrzeniach, które po nim pozostały. Mapa nie pokazywała mil.
Nie było na niej miasteczek ani nazw, niczego przydatnego dla kogoś szukającego logiki. Oferowała coś głębszego, fragmenty, symbole, język wspomnień wszyty w tkaninę. Nadzieja, choć nie znała jego znaczenia, rozumiała ciszę między każdym ściegiem, język matki, język ostrożności, ukrycia i rzeczy zbyt świętych, by je nazwać. Nie pytała nikogo bezpośrednio, bo w takim miejscu jak Wyoming nie szukało się prawdy w ten sposób. Trzeba było słuchać, czekać, pozwolić ziemi mówić pierwszej. Owinęła sukienkę w płótno i trzymała ją przy sobie, schowaną w znoszonej torbie, która ważyła więcej niż cokolwiek, co kiedykolwiek posiadała. Nie nosiła jej, bo to nie było przeznaczone do noszenia. Był to klucz. Pierwsza wskazówka przyszła od starego kowala na obrzeżach miasteczka, tak małego, że nie miało nawet znaków. Pokazała mu szkic jednego ze znaków na mapie, krzywy symbol obok niebieskiej linii, która, jak zgadywała, była rzeką. Mężczyzna zmrużył oczy, otarł ręce o fartuch i skinął głową w stronę horyzontu. Miejsce wojny, mruknął. Dawno temu. Niewielu o nim wiedziało, mniej wróciło. Nie pytał, dlaczego chciała tam iść, bo ludzie wyczuwali, kiedy pytanie nie było ich sprawą. Więc podążyła za rzeką. Wijęła się jak linia na sukience, nie droga, lecz wspomnienie w ruchu. Po drodze zauważała małe, dziwne szczegóły, które miały sens tylko wtedy, gdy zatrzymała się, by je poczuć. Słup ogrodzenia spalony na czubku przez dawno minioną burzę. Siodło przewieszone przez barierę stodoły, zszyte tą samą niebieską nicią, której matka używała do cerowania mankietów. To nie były zbiegi okoliczności, lecz sygnały pozostawione dla kogoś, kto będzie wiedział, jak szukać. Szła sama, jadła niewiele i spała płytko, ale każdej nocy rozkładała sukienkę i badała ją, nie tylko mapę, ale samą tkaninę. Nadal czuć było zapach bzu zmieszany teraz ze zapachem dymu. Pewnego razu w ciemności przycisnęła twarz do materiału i przysięgłaby, że poczuła rękę matki na plecach, tak jak w dzieciństwie. Cicho, uziemiająco, nic nie mówiąc. Każdy krok naprzód był mniej o znalezieniu Eliasa Holta, a bardziej o zrozumieniu, dlaczego ta ścieżka była w ogóle ukryta. Ponieważ nie był to szlak, który ktoś chciał, by łatwo znaleziono. Był ukryty na widoku, wszyty w coś zwyczajnego, coś znoszonego. Jakby jej matka wiedziała, że tylko ktoś, kto przeżył lata biedy, rozpozna jego znaczenie. Nadzieja nie mówiła głośno od kilku dni, ale w myślach wciąż zadawała mapie to samo pytanie. Dlaczego on? Dlaczego teraz? I za każdym razem, gdy palcem śledziła to imię, czuła, że tak naprawdę nie chodzi o znalezienie mężczyzny. Chodziło o rozprucie tego, co zostało zaszyte, o podążanie za kształtem tego, co zostało przed nią ukryte. Wiatr nie dawał odpowiedzi, tylko szmer wody gdzieś w oddali i ból stóp o ziemię. Kiedy dotarła do posterunku, zaczęło już padać. Nie burza, tylko stały, przesiąkliwy deszcz, który zacierał granice między niebem a ziemią, sprawiając, że wszystko stawało się cichsze. Weszła do tawerny nie po jedzenie czy schronienie, ale dlatego, że coś w niej, instynkt, żal, kazało jej przestać iść. W pokoju unosił się zapach tytoniu, potu i gotowanych ziemniaków, a ludzie ledwo podnieśli wzrok. Jej płaszcz kapał na drewnianą podłogę, gdy stała przy drzwiach, skanując twarze nie w poszukiwaniu rozpoznania, lecz napięcia. Nauczyła się już, że ludzie, którzy znali jej matkę, nie mówili o tym. Pokazywali to, odwracając wzrok. Nagle usłyszała głos. Cichy, zniszczony, niepijacki, nieokrutny, po prostu zmęczony. Anna? Obróciła się powoli. Mężczyzna przy dalekim stoliku był starszy, niż się spodziewała po czterdziestce. Blizna znaczyła jego linię szczęki jak drugie usta, które nigdy się nie zagoiły. Nie patrzył na nią bezpośrednio, a jego oczy zawisły w pobliżu jej, niepewne, czy mają pozwolenie. Mrugnął raz, potem odchrząknął. To znaczy nadzieja. Powiedział to tak, jakby ćwiczył, jakby to słowo mieszkało w jego ustach długo, ale nigdy się z nich nie wydostało. Nie uśmiechał się, nie ruszał, tylko siedział z dłońmi na stole. Podeszła bliżej, ale nie usiadła. Skąd znasz to imię? Otworzył usta, potem je zamknął. Sięgnął pod stół, wyjął mały pakunek zawinięty w szmatkę i przewiązany cienkim, skórzanym sznurkiem, położył go delikatnie na stole i przesunął w jej stronę. Zachowałem to. Pomyślałem, może pewnego dnia. Bez wyjaśnienia, bez historii, po prostu pakunek. Kiedy ponownie spojrzała w górę, już go nie było. Krzesło odsunął, drzwi zostawił otwarte, a deszcz go pochłonął. Usiadła powoli, z palcami zdrętwiałymi nie od zimna, ale od czegoś innego. Oczekiwania, lęku. Rozwiązała sznurek, rozwinęła szmatkę. W środku było zdjęcie, rozdarte na pół. Po lewej jej matka z warkoczem, z młodszymi, ale nie do pomylenia oczami. Jej ręka spoczywała na ramieniu kogoś, ale ta strona była spalona, nie tylko podarta, jakby ktoś próbował wymazać osobę, która tam stała. Nadzieja wpatrywała się w nie długo, aż tawerna opustoszała, a ogień w kominku zmniejszył się do węgli. Nie płakała, tylko śledziła palcem twarz matki, aż papier stał się ciepły. Na zewnątrz deszcz ustał, ale cisza, którą pozostawił, była cięższa niż wcześniej. Weszła w nią powoli, jakby obawiała się, że może przemówić. I może tak było, bo w miejscu, gdzie stał nieznajomy, poczuła, że coś się poruszyło, nie wspomnienie, ale drżenie w piersi. Takie, które przychodzi, gdy ktoś prawie mówi prawdę, ale pozostawia jej ciężar, byś go uniosła. Zabrała go ze sobą, owinęła zdjęcie i schowała je obok sukienki, idąc dalej. Stodoła stała na skraju pola, niczym zmęczony strażnik, a jej drewniane belki były zniszczone przez lata słońca i burz. Przyszła tu tylko na nocny odpoczynek, chwilę spokoju przed następnym krokiem na ścieżce, którą ledwo rozumiała. Ale spokój był jej obcy. Najpierw poczuła zapach dymu, cienki i ostry, niczym ostrzeżenie. Wyszła na zewnątrz w samą porę, by zobaczyć płomienie, które pożerały suche drewno szybciej, niż mogła oddychać. Sukienka, cenny fragment nici i krwi, została wplątana w chaos. Brzeg zajął się ogniem, czerniąc szwy i wymazując mapę, którą nosiła jak modlitwę. Upadła na ziemię z sercem bijącym głośniej niż trzaskający ogień, desperacko próbując uratować, co się da. Ale ogień był głodny i chciwy. Spalił połowę sukienki, zanim zdołała ją wyciągnąć, spaloną i kruchą. Ocalała tylko jedna część. Brzeg, na którym imię Elias było wyhaftowane blaknącą nicią. Złożyła ostrożnie zwęglony materiał, jakby obchodziła się ze złamaną obietnicą. Niebo było posiniaczone zmierzchem, ciężkie i ciche. Na skraju pola znalazła coś jeszcze. Odcisk buta wciśnięty głęboko w ziemię, zbyt duży i świeży, by był jej. Obok leżała srebrna moneta, jej powierzchnia matowa, ale wciąż łapiąca ostatnie promienie słońca. Uklękła, przejeżdżając palcami po ziemi i monecie, czując, jak zimny ciężar wątpliwości osiada w jej piersi. Kto ją śledził? Dlaczego przyszli? Pytania krążyły niczym sępy. Wiatr poruszył zwęglonymi krawędziami stodoły, niosąc zapach spalonego drewna i utraconych historii. Zamknęła oczy i wdychała noc. Ogień zabrał wiele, ale nie wszystko. Jeszcze nie. Jej ręce drżały, gdy owinęła wokół palców ostatni kawałek sukienki. Mapy już nie było, ale imię pozostało, Elias, nić nadziei wciąż ledwo świecąca w ciemności. I w ciszy, która nastąpiła, wiedziała, że podróż dopiero się zaczęła. Deputowany przyszedł z ciężarem prawa wszytym w płaszcz, ale w jego oczach było coś cichszego, cień, który nie należał do sprawiedliwości. Kiedy po raz pierwszy wypowiedział imię jej matki, jego głos zadrżał, jakby słowa smakowały gorzko. Nosił odznakę jak zbroję, ale jego dłonie opowiadały inną historię. Dłonie, które trzymały zarówno broń, jak i poczucie winy. Oferował pomoc, ale jego wzrok nigdy nie spotkał jej oczu. Zamiast tego nosił coś ukrytego pod płaszczem. Medalion. Mały, zużyty, z cienkim, ale mocnym łańcuszkiem. Twierdził, że znalazł go lata temu, w pobliżu granicy, gdzie ziemia się kończy, a cisza zaczyna. Nadzieja dotknęła go na chwilę, czując zimny metal na dłoni i zastanawiała się, czyje dłonie trzymały go ostatnio. Mieszkańcy szeptali, ich głosy były niskie i pilne. Chłopiec, ledwo dziecko, powiedział jej o tajnych wizytach deputowanego w domu poza Cheyenne. Pani z czerwonymi dłońmi, powiedział. Słowa te miały gęste znaczenie, którego nie chciała rozwiązywać. Czerwone dłonie od krwi, od ognia czy od czegoś innego, czego nie można cofnąć. Zaufanie stało się walutą, na którą nie mogła sobie pozwolić. Każde słowo, każdy gest było mierzone i testowane wbrew prawdzie, którą nosiła w sobie. Oferta deputowanego była rozwidloną ścieżką, zarówno schronieniem, jak i pułapką. Nie ufała już wypowiadanym na głos obietnicom, tylko rzeczom, które ludzie zostawiali za sobą, medalionowi, monecie, spalonemu zdjęciu. Były one cichymi świadkami historii zbyt bolesnych, by je wypowiedzieć. Stała na skraju miasteczka z medalionem w kieszeni, a ciężar niewypowiedzianych historii ciążył na jej ramionach. Prawo przyszło po odpowiedzi, ale ona chciała tylko prawdy.
Prawdy ukrytej pod warstwami ciszy, cienia i wstydu. I gdzieś pomiędzy półprawdami deputowanego a czujnymi oczami miasteczka dowiedziała się, że niektóre lojalności są niewidoczne, a niektóre zdrady ciche. Przestała pytać o odpowiedzi w dniu, w którym jej własny głos zaczął przypominać głos matki. Nie w brzmieniu, ale w ciszy, która osiadała między słowami, gęsta jak mgła, która ani się nie unosiła, ani nie znikała. Cisza, którą dzieliły, nie była brakiem, lecz obecnością, językiem starszym niż mowa, utkanym z ran i wytrwałości. Pewnej nocy, w migotliwym blasku świecy, śniła o matce, która szyła. Igła poruszała się równomiernie, wszywając sekrety w materiał, zatrzymując się tylko po to, by szepnąć słowa, które nigdy nie miały być usłyszane przez innych. Pokój był mały, cienie długie, a powietrze ciężkie od niewypowiedzianych rzeczy. Gdy się obudziła, sięgnęła głęboko w podszewkę sukienki i znalazła list, starannie złożony, zużyty przez czas, niepodpisany. Jej palce drżały, gdy go rozkładała. Słowa były proste, ale niosły ciężar, który sprawił, że bolała ją pierś. Nazwałam ją Nadzieja, bo to właśnie mi zabrałeś. To nie Elias ją nazwał, to była jej matka, w buncie przeciwko mężczyźnie, który próbował naznaczyć ich obie ciszą i wstydem. To nadanie imienia było aktem buntu, ziarnem zasianym w sekretnej ziemi, mającym wyrosnąć poza zasięgiem okrucieństwa. Prawda, jak sobie uświadomiła, była warstwowa. Nie była historią do opowiedzenia raz, ale raną do noszenia w ciszy, cieniem, z którym należy iść. Imię było początkiem, nie końcem. Było obietnicą złożoną sobie w ciemności, by iść naprzód, nawet gdy przeszłość ją ciągnęła. W tej ciszy zrozumiała, że niektóre cisze nie są pustką, ale najgłośniejszymi głosami ze wszystkich. Kryją w sobie historie, które nie mogą być wypowiedziane, miłość, której nie można nazwać i siłę, której nie można złamać. Złożyła list z powrotem do sukienki, a jej dłonie były już spokojne. I wraz z nadchodzącym świtem wstała, gotowa nieść tę ciszę jeszcze trochę dalej. Ścieżka stawała się cichsza, gdy zbliżała się do miejsca, gdzie przecinały się dwie rzeki. Koniec mapy był oznaczony nie miasteczkiem, nie grobem, ale ławką wyrzeźbioną w kamieniu. Znalazła ją na skraju świata, proste siedzenie, zniszczone przez wiatr i deszcz, zwrócone w stronę niekończącego się nurtu wody pod niebem, które nie mogło się zdecydować, czy chce padać, czy się przejaśnić. Nikt na nią nie czekał, tylko cierpliwy szmer rzeki, szum trawy uginającej się pod własnym ciężarem i powolne, celowe bicie jej serca. Usiadła z kośćmi ciężkimi od przebytych mil i pozwoliła sobie słuchać. Pod ławką, owiniętą w naoliwioną skórę i przewiązaną sznurkiem, znalazła książkę. Jej imię, napisane drżącą ręką, powitało ją z okładki. Imię, które nie zostało wypowiedziane głośno, ale było wpisane w nadzieję i drżące wspomnienie. Wewnątrz książki wypadł jej na kolana rysunek dziecka. Krzywy, ale solidny dom. Dziewczynka z warkoczami, z szeroko rozłożonymi ramionami skierowanymi ku niebu. Poniżej, niepewnym pismem, Dla córki, której nigdy nie spotkałem. Trzymała książkę przy piersi z zamkniętymi oczami, czując, jak odległość między nią a historiami, których nigdy nie usłyszy, się zmniejsza. Wiatr podniósł się, szarpiąc strony. Pozwoliła mu je zabierać, jedną po drugiej, pozwalając rzece i niebu być świadkami tego, co zostało utracone, co przetrwało i co pozostanie. Łzy nie spłynęły. Nie było takiej potrzeby. Ławka, woda, niedokończony rysunek – wszystko to stało się jej modlitwą, jej podziękowaniem, jej pożegnaniem. I w pustce, która nastąpiła, poczuła, jak coś w środku się rozluźnia, jak ostatnia nić w końcu pęka, pozwalając jej wstać i iść dalej z niczym do udowodnienia. Droga powrotna była inna, jakby każdy krok uwalniał ją od ciężaru, który niosła tak długo. Nie wróciła do domu, ale do cedru na skraju prerii, miejsca, gdzie cisza niegdyś tak ciężko przytłaczała, że trudno było oddychać. Poranek był czysty, a słońce złapało się między chmurami a zimną obietnicą nadchodzącego śniegu. Uklękła i pochowała to, co zostało z sukienki. Zwęglony materiał, ostatnie nici mapy, brzeg, który wciąż trzymał imię. Był to pogrzeb, ale nie z żalu, bardziej odwrotne narodziny. Gest, by delikatnie położyć przeszłość, pozwalając ziemi zatrzymać to, czego nie mogła już unieść. Znalazła medalion w kieszeni, ten, który przeszedł z rąk do rąk i pokonał mile, i powiesiła go na niskiej gałęzi, gdzie późne światło padało na niego idealnie. Kręcił się powoli na wietrze, łapiąc złoto i cień, jakby czuwał. Nie mówiła. Słowa nie były potrzebne. Sam czyn był wystarczający, cichy i pewny. Nie wróciła do domu. Zamiast tego jej kroki skierowały się ku otwartej równinie, a jej ciało poruszało się lżej, jakby cisza, która ją krępowała, w końcu się rozplatała. Świat nie zauważył jej odejścia, ale gdzieś, dwa dni drogi stąd, zaczęła się rozchodzić historia o dziewczynie, która przyszła szukać ducha, a zostawiła po sobie legendę. Gdy zmierzch przechodził w noc, wrona wylądowała na pustej cedrowej skrzyni, a pokój za nią był pozbawiony sekretów, powietrze wypełnione tylko szumem padającego śniegu. I w tym szumie każde zakończenie czuło się jak początek, każda cisza jak odpowiedź, delikatna jak nadzieja.